Hej, witamy się z Wami w drugiej części naszego filmu z Pafos.
My wracamy właśnie ze śniadania, idziemy się przebrać i pójdziemy na miasto.
Temperatura jak zwykle około trzydziestu pięciu stopni, więc będzie mega ciężko.
Już jesteśmy cali mokrzy, ale całe szczęście za nami jest basen, więc yy, skoczymy.
Jak co wieczór ukojenia. No dobra, lecimy.
Tak.
Jestem właśnie w okolicach zamków Pafos, czyli przy porcie. No i oglądam sobie piękne, kolorowe łódeczki. A jeśli chodzi o zamek w Pafos, czyli budowlę, która znajduje się za moimi plecami, pierwotnie budynek ten pochodzi z trzynastego wieku, jednak później za panowania różnych dynastii był wielokrotnie przebudowywany. W przeszłości pełnił on funkcję więzienia i magazynu soli, a obecnie pełni funkcje kulturalne. Organizowane są tutaj różne sztuki oraz wystawy. Wejście do zamku kosztuje dwa i pół euro. Hello! Co tam?
Dronimy.
Widziałam pełno rybek, a ty nie mogłeś tej rybek znaleźć.
No to idziemy.
Jesteśmy właśnie w Grobowcach Królewskich. Jest to kolejna największa atrakcja Pafos i drugie miejsce tutaj wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Pomimo że to miejsce nazywa się Królewskie Grobowce, to królewskie jest tylko z nazwy, a bardziej może z ich wielkości, ponieważ nigdy nie został pochowany tutaj żaden król. Chowana tutaj była arystokracja oraz osoby zasłużone dla tego regionu. Wstęp do tego miejsca kosztuje dwa i pół euro. No i ile zajmie nam zwiedzanie, jeszcze nie wiemy, bo dopiero zaczynamy trasę.
To miejsce jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Między innymi z tego powodu, że wiele misji archeologicznych z różnych krajów na świecie, a przede wszystkim z Europy, tutaj pracuje, prowadzi swoje prace badawcze. W rozwój tego miejsca bardzo duży wkład miała oraz ma Polska Misja Archeologiczna. Polscy archeolodzy odkrywają te tomby oraz przygotowują do dalszego zwiedzania. No i oczywiście tym samym przyczyniają się do celów naukowych. Fajne są te tomby z tego względu, że można wszędzie wejść, ale są fajne korytarze porobione, że można z jednej do drugiej przejść jakimiś małymi szczelinami. To też wpływa na atrakcyjność tego miejsca. Tylko mogłoby być trochę zimniej.
Jakieś dziesięć stopni.
My wychodzimy właśnie z katakumb. Zeszło nam tutaj godzinkę, półtorej.
No, godzinka, półtora, tak.
Tak.
Ale nie zwiedziliśmy wszystkiego tak dokładnie, tak jak tu mamy w zwyczaju, ale no przy trzydziestu pięciu stopniach
Jest to ciężkie.
totalnie się nie da. <laughs> Po prostu pływamy.
No, tu co jakiś czas są porozstawiane krany, ale w tych kranach dzisiaj jest taka ciepła woda, że no, nic przyjemnego.
No prawie wrzątek. Więc ciężko. Także ogólnie polecamy, ale przyjeżdżajcie tu w chłodniejszych miesiącach. <laughs>
Jesteśmy na plaży. Za naszymi plecami widoczna jest słynna skała Afrodyty.
Podobno właśnie w tym miejscu Afrodyta wyłoniła się z morskiej piany. I według legendy opłynięcie skały Afrodyty nago o północy albo o pełni księżyca gwarantuje nam wieczną młodość i szczęśliwą miłość.
Na pełnię księżyca nie ma co liczyć, jest godzina siedemnasta, ale poczekamy może do północy i o północy się przepłyniemy, co?
Zobaczymy. Dobra, idziemy plażować.
Słońce już zachodzi, my jesteśmy jeszcze na plaży Afrodyty. I co? Trzeba się zbierać powolutku.
No, dochodzi dwudziesta, więc zaraz ucieknie nam ostatni autobus. <laughs> Także uciekamy.
Weszliśmy na chwilę ochłody do McDonalda i postanowiliśmy, że przetestujemy, jakie tutaj mają produkty i jakieś różnice. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to cola, która jest podawana w zupełnie innej szacie graficznej niż u nas w Polsce.
No i chyba dużo większa jest, co? Mi się wydaje.
Jest dużo większa, ale... No nie wiem, no to chyba litr jest.
Chyba tak, no.
McFlurry.
No.
E, też coś innego, ponieważ z posypką z M and M'sów. U nas takiej nie ma. I teraz tak. Mamy frytki.
Też wielkie.
Duże frytki. Wydaje mi się, że są większe niż te z Polski, co? A jak to smakuje? Dobre, ale polskie lepsze. I ostatnia, najciekawsza rzecz to jest grilled chicken. E, chcieliśmy zamówić sobie kanapkę, która jest tutaj lokalnie podawana, McGreek. I to jest e, burger z grillowanym serem halloumi. Niestety tego nie dostaliśmy, ale dostaliśmy coś podobnego.
O ja.
Podawane jest to w picie. I co my tu mamy? Pomidorki, kapustę. To jest chyba kurczak grillowany.
Kurczak. No.
No i sos i pita.
No i jemy.
Więc zobaczymy. Smacznego. My powoli już się zbieramy. Za półtorej godziny mamy autobus powrotny na lotnisko i będziemy odlatywać z tej wyspy. Podobało ci się na wyspie?
Podobało mi się, ale te temperatury są nie dla mnie. <laughs> Zdecydowanie.
Tak. Początkowo trochę żałowaliśmy, że na tak krótko przylecieliśmy. Dłużej byśmy tutaj nie wytrzymali.
Także następnym razem wracamy gdzieś w kwietniu. A i ogromny plus, że tutaj na Cyprze, przynajmniej w Pafos, dokładnie każdy mówi po angielsku. Każdy. Panie sprzątające, dozorcy, po prostu wszyscy. No dobra, w takim razie od nas to tyle. Dziękujemy za oglądanie filmu i do zobaczenia.